Witajcie! Dzisiaj przygotujemy drinka o nazwie Zimowy Magik. Potrzebne nam będzie mleczko skondensowane, syrop smaku Irish Cream, dwie rozpuszczalne kawy, małe, shaker, troszeczkę lodu i rurka. Zaczynamy od wrzucenia kilku kostek lodu do shakera. To zalewamy około 80 ml mleczka. Zamykamy, szejkujemy, żeby dobrze ubić mleczko, ale też go nie przebić. Resztę kostek lodu wrzucamy do szklanki. Otwieramy shaker. Ubitą piankę lejemy na kostki lodu. Teraz wlewamy około od 10 do 20 ml syropu o smaku Irish Cream. Może być to też inny smak, zależy jak kto co lubi. I dodajemy już wcześniej troszeczkę rozpuszczoną kawę, żeby wytworzyły nam się mniej więcej takie dwie warstwy. Rurkę przecinamy na pół i zimowy magik gotowy. Na kolejny film zapraszam następnego 25.
She ain't real. She ain't gonna be.